Agata Duda wciąż pozostaje w cieniu swojego męża. Jednak nie oznacza to, że parę prezydencką nie stać na chwilę szaleństwa nawet w miejscu publicznym. Agata Duda bez wątpienia jest osobą, która wzbudza bardzo mieszane uczucia oraz całą masę kontrowersji. Z jednej strony chwalona za nienaganny styl i godne reprezentowanie naszego kraju jako pierwsza dama na arenie międzynarodowej. Z drugiej natomiast krytykowana za brak samodzielności oraz niewypowiadanie się w mediach na żadne tematy. W ten sposób często porównywana jest do tła prezydenta, które ma tylko ładnie wyglądać i nie wtrącać się w nie swoje sprawy. Jednak mimo wszystko widać, że w tym małżeństwie obu stronom zależy na sobie nawzajem. Agata Duda całująca się ze swoim mężem. Nie da się ukryć, że w większości przypadków widzimy parę prezydencką w bardzo poważnych pozach podczas oficjalnych spotkań i wystąpień. Jednak wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, że Andrzej Duda ma w sobie swoiste poczucie humoru, którego wyraz daje głównie w mediach społecznościowych. W ten sposób to właśnie jego żona zawsze była postrzegana jako ta poważniejsza i bardziej ułożona strona ich związku. Jednak jak widać, ją również stać na chwilę zapomnienia, aby okazać swojemu ukochanemu trochę czułości podczas wspólnego wyjścia, chociaż według wielu internautów mogliby wybrać do tego lepsze miejsce. Małżeństwo Dudów już niedługo będzie obchodzić swoją dwudziestą czwartą rocznicę, co bez wątpienia jest postawą godną pochwały. Mogłoby się wydawać, że po tylu latach ich namiętność już dawno wygasła, ale nic bardziej mylnego. Mogliśmy być tego świadkami, kiedy paparazzi przyłapali Andrzeja oraz Agatę Dudę na czułościach w zakładzie przetwórstwa mięsnego. Para obdarzyła się kilkoma serdecznymi pocałunkami, w czym nie ma nic złego, ale czy musieli to robić akurat w takim miejscu? Oczywiście coś takiego nie mogło uniknąć czujnemu wzrokowi internautów, którzy już teraz rozkręcili karuzelę śmiechu.
Ech, ja tam się im nie dziwię. Mnie też zawsze bierze na amory, kiedy czuję zapach wędzonki, pisze jedna z internautek. Widać, że gdzieś jeszcze jest między nimi chemia, pojawia się dalej. Bez przesady, w zakładzie mięsnym, pojawia się dalej.